Od kilku tygodni jestem w swoim nowym klubie. Przyjechaliśmy do Warszawy posparować z Politechniką. Zobaczymy, jak gościnna będzie stolica. Nigdy nie przedstawiałem swojego nowego klubu, ani zawodników w nim grających, ale będę to robił w poszczególnych odcinkach. Najważniejsza osoba, szef całego zamieszania, głównodowodzący. A po kolei to, o, to jest też bardzo ważny gość, odpowiadający za całą logistykę przejazdów, hoteli i wszystkich innych rzeczy. Nasz nowy kolega ze Słowacji, Antoś. Chyba mu się film nie podoba, bo byli w kinie. Słowacy, prawie Słowacy. No i nasza złota młodzież. Wszyscy na nich liczą, żeby się nie przeliczyli.
Cześć. Pozdrawiam fanów KadziuProjekt.
Cześć, to jest... Jeszcze raz powiedz to głośno.
Pozdrawiam fanów KadziuProjekt.
Biały duży człowiek jest. Chłop, najlepszy pierwszoligowy środkowy. Wszystkie kluby w Polsce chciały go zabrać. <laughs> Weteran! Starzy i starsi. Tutaj kolo próbujący wyglądać jak Bale. <laughs> Gorzki, śpiący cipek. Całe życie śpi. Koro i Dyziek. Weź się za robotę. Słuchajcie, trzeba wprowadzić nowe... Jest wiele określeń, przegrać mecz. W nos, w ryj.
W tace.
Maciej Kordysz wprowadził nowy, obowiązujący tekst, jeżeli chodzi o przegranie spotkania. Maćku, powiedz.
W tace.
Tak.
3-1 w tace.
3-1 w tace, więc przyjechaliśmy do pięknej stolicy posparować z Polibudą i zobaczymy, czy dostaniemy w tacę. Liczę na to, że nie. Spotkamy się z diabłem, porozmawiamy z nim na temat zbliżających się Mistrzostw Europy. Zobaczymy, czy bardzo brakuje mu Zbyszka Bartmana w tej drużynie i jak on widzi potencjał naszej drużyny i możliwości osiągnięcia dobrego wyniku. Trzymajcie za nas kciuki, my jedziemy na Ursynów trochę powojować i zarobić na ZUS.